Zgadnij, jaki to serial, rozwiązanie trzynastej zagadki. Jeśli chcecie ją usłyszeć, zanim podam odpowiedź, to kliknijcie w ten komentarz, przeniesie Was do tamtego filmiku. A odpowiedź pojawi się za trzy, dwa, jeden. Jak zwykle mieliście rację, niesamowite, że zawsze Wam się uda zgadnąć. Chodziło oczywiście o serial Bulionerzy i była to jedna z najpopularniejszych zagadek. Widać, że wielu z Was nie tylko oglądało ten serial, ale też bardzo go lubi, bo pisaliście o tym w komentarzach. Ja w dwa tysiące dwudziestym robiłam sobie taki maraton seriali, które znam z dzieciństwa i jakoś tak w tym roku znowu w tle do rysowania włączyłam sobie te same seriale, między innymi Lokatorów, o których Wam ostatnio mówiłam, oraz na przykład właśnie Bulionerów. Te seriale sprzed około dwudziestu lat są naprawdę bardzo fajne i warto sobie je czasem odświeżyć. Nie wiem, czy mówię tak przez sentyment, czy one naprawdę są tak dobre, ale naprawdę, ja od czasu do czasu bardzo lubię pooglądać takie rzeczy, które znam z dzieciństwa. Dajcie znać, czy wy też tak robicie, czy raczej jak już poświęcacie czas na serial, to jest to jakaś nowa historia. Bo ja lubię oglądać zarówno nowe seriale, jak i te starsze, których jeszcze nigdy nie widziałam, ale też bardzo, bardzo lubię wracać do seriali, które już znam, a niektóre to w ogóle oglądam w kółko i je znam na pamięć. Więc koniecznie napiszcie, jak to jest u was, <laughs> chętnie przeczytam i dziękuję wam bardzo za oglądanie. Zapraszam do kolejnych zagadek, które są już na profilu i do zobaczenia. Cześć!